To jest coś niesamowite, to jest moment.
Zaczynamy od chwili, bo właśnie w tym pudełku ukryta jest magia wspólnego tworzenia. W środku naturalny wosk sojowy, naturalne łupiny kokosa i naturalny zapach, który zostanie z Tobą na długo.
I tutaj razem tworzymy magię. Topimy wosk tylko w kąpieli wodnej, nigdy bezpośrednio na ogniu. Czekamy, aż wosk się roztopi i temperatura osiągnie 70 stopni.
Dalej delikatnie mieszamy i schładzamy wosk do 55 stopni i dodajemy nasz zapach. Tutaj nie ma pośpiechu, delikatnie mieszamy, tworzymy atmosferę i aromat.
Dalej w międzyczasie przygotujemy naszą łupinę kokosu i knoty.
Voila! I przelewamy magię do łupiny. Nie ruszamy do pełnego zastygnięcia i po kilku godzinach świecza gotowa. Przecinamy knot, zapalamy.
I już po chwili płomień, zapach i spokój.
To nie tylko świecza, to wasz wspólny moment bez telefonu. Handsy DIY. Idealny pomysł, aby tworzyć niesamowite chwile razem. Wybierz swój zestaw na HANDSYDIY online i upewnij się, że czas razem to
są złote chwile, które warto poczuć.